15 dzień maja to dzień ważnych spotkań w rozgrywkach PGNiG Superligi. Trwa 23. seria. Ja nazywam się Piotr Bugajny, jestem dziennikarzem Canal Plus Sport i zapraszam Państwa na spotkanie arcyważne dla układu sił w tabeli. Dobry mecz też niedawno z Puławami Iwanowicza. Właśnie Iwanowicz na pewno będzie dzisiaj nakręcony na tym spotkaniu, ale popełnił błąd kroków Janikowski. Świetnie zagrali to razem z Piotrem Papajem. No i pierwsza kontra Wybrzeża zakończona trafieniem Iwanowicz. Oliveira. Wołyncew. Znowu przechwytuje piłkę Jachlewski. Zagrywa znowu do Gądka. Ten ma drugą szansę na trafienie i ją wykorzystuje Krzysztof Gądek. Mamy gwizdek, gramy. Jachlewski. Gądek. Papaj jeszcze raz to kończy Papaj. No jak mogli się dać wymanewrować zawodnicy Stali. Jeszcze Jachlewski. No widzimy 4 minuty bez gola. Wybrzeże może teraz. Tak jest. Mateusz Kosmala. Świetna próba. Stracił piłkę Pieczonka. Kontratak Kosta Petrowicz w kontrze pokonuje Chmielińskiego. Siódmy gol dla Stali. Mateusz Wróbel, znowu Susy Wróbla, podanie do Janikowskiego. Jakże prosta gra. Miljan Iwanowicz podnosi ręce. I Wołyncew. Stal przed szansą na wyrównanie. Iwanowicz. Wołyncew gol! Wołyncew! Dzianis Wołyncew doprowadza do wyrównania w 37 minucie. Iwanowicz zabiega Krupa. Na drugi obrót, na drugie koło. Już wraca na swoją pozycję Rafał. Dużo ruchu na parkiecie. Iwanowicz! Z Adamczukiem, Wojdak, zamknięte wrota przez Jachlewskiego. Adamczuk! Piękny gol Kacpra Adamczuka w 53 minucie, 23 po stronie Stali, 18 po stronie Wybrzeża. I odpowiedź Wróbla, dwie ładne bramki, ale zwłaszcza ten pierwszy rzut Kacpra Adamczuka mógł się podobać. Zobaczmy tutaj, zasygnalizował podanie do Dzianisa Kryckiego, a później odpalił petardę w kierunku bramki Wybrzeża. Iwanowicz z Wołyncewem, bliscy straty, gospodarze. Iwanowicz trafia podobnie jak kilka minut wcześniej Kacper Adamczuk. Teraz wyżej wyszedł Piotr Papaj, odcinając jednego z rywali, Ramon Oliveira. Oliveira! Fantastyczna samba odtańczona przez Ramona Oliveirę. Wołyncew także nieźle na nogach. Oliveira kapitalne podanie, no ale broni teraz Chmieliński, przypomniał o sobie, obronił rzut Petrowicza. Jeszcze Jachlewski napędza atak drużyny, podaje do Kosmali, Kosmala! 22-25.
Musi atakować Ramon w kierunku bramki, bo już za chwilę sędziowie mogą sygnalizować grę pasywną. Już to się dzieje. Bardzo szybko, ale gol! Fantastycznie zrobił to Milian Iwanowicz. Stal Mielec pokonuje Wybrzeże Gdańsk 26-22. Druga wygrana w tym roku podopiecznych Dawida Nilssona w PGNiG Superlidze. Bardzo, bardzo istotne zwycięstwo dla ekipy z Podkarpacia. Ja nazywam się Piotr Bugajny, jestem dziennikarzem Canal Plus Sport i bardzo Państwu dziękuję za to spotkanie. Stal Mielec wygrywa z Wybrzeżem Gdańsk 26-22. Dobrego handballowego wieczoru.